Witam na terenie koszar szóstego Batalionu Dowodzenia szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej w Krakowie. W imieniu szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej przyjmujemy wyzwanie od placówki Straży Granicznej Zakopane do Gaszyn Challenge dla Wojtusia. Jako spadochroniarze zawsze jesteśmy w gotowości. Podpór przodem, ćwicz! Raz! Góra! Dwa! Góra! Trzy! Góra! Cztery! Góra! Pięć! Góra! Sześć! Góra! Siedem! Góra! Osiem! Góra! Dziewięć! Góra! Dziesięć! Góra! Przerwij ćwiczenie, powstań! Melduję wykonanie zadania. W imieniu szóstej Brygady Powietrzno-Desantowej w Krakowie do Gaszyn Challenge dla Wojtusia nominuję jednostkę wojskową N I L, trzydziesty piąty Wojskowy Oddział Gospodarczy, trzecią Regionalną Bazę Logistyczną. Dziękujemy!